I tak, cześć koteczki, dzisiaj Wam zademonstruję demo swojego projektu, nad którym pracowałem przez ostatnie 3 miesiące. Jest to projekt związany z rozliczeniem podatków, który generuję na podstawie Waszych operacji Interactive Brokers. Zrobiłem to głównie sam, oprócz tego jakby layoutu, ściągnąłem to z internetu. I jak to wygląda? Na razie nie ma jeszcze adresu w internecie, ale wkrótce będzie. Już wykupiłem domenę, trzeba tylko ją podłączyć do serweru. Tak wygląda głównie ta strona, która przedstawia sobą ten web serwis, który stworzyłem. Jest rejestracja, logowanie, about service, trochę informacji o tym, czym się kierowałem, gdy tworzyłem tę aplikację. Są linki na dole: YouTube, Telegram, Patreon, Medium. Jest support albo wsparcie i kontakt. No, wsparcie to jest finansowe, jeśli jest możliwość wesprzeć ten projekt, można dowolną kwotę jakby <coughs> przelać na wsparcie tego projektu. Więc stworzyłem tutaj testowy serwer, można zalogować się, zresetować hasło, zarejestrować się. My logujemy się. <clears throat> Tak jak mówiłem, to jest lokalny serwer na razie. Z góry jest informacja o profilu, instrukcje, które stworzyłem dla Was. Jest payment, przeprocesowanie IB raportów i logout. Na dole to samo. Od razu powiem, że jest to wszystko po angielsku, za wyjątkiem kilku przypadków. I głównie jeśli macie problem z angielskim, to jest tutaj prawym przyciskiem Translate to Polski i wszystko będzie od razu przekładane, przetłumaczone na język polski albo na inny język, którym się posługujecie lepiej. Bardzo sprawdzałem w wielu przypadkach, nie ma to żadnego problemu. Więc zaczniemy od podstaw. Jest informacja o profilu, krótka, data rejestracji, data zakończenia subskrypcji i czy jest ważna subskrypcja. Jeśli nie jest ważna subskrypcja, można za pomocą payment przedłużyć subskrypcję o 30 dni. Cena będzie zmieniona tutaj, na razie jest testowa, 2,5 zł, ale będzie więcej. I można przedłużyć swoją subskrypcję za pomocą PayPal, Blik, Przelewy 24 i Debit Credit Card. Na razie strona nie jest HTTPS, czyli wszystkie pola nie są bezpieczne, ale potem jak już dodam do serwera tą aplikację, będzie HTTPS i wszystkie te będą bezpieczne główne pola, jeśli chodzi o debit i credit card. Jeśli mówimy o przelewy Blik i PayPal, one od początku są bezpieczne, otwierają się jakby w swoim własnym okienku.
Nawet bez HTTPS. Więc instructions jest również pole. Tutaj są wszystkie instrukcje, które dodałem, są w wersji tekstowej i w wersji wideo. Jak przygotować pliki dla przeprocesowania, czyli jak przygotować te raporty w Interactive Brokers, jest wersja tekstowa ze screenshotami. Potem jest video version. Głównie zajmuje przygotowanie to około 10 minut, ale robicie raz to i na dłuższy czas zapominacie po prostu, albo nawet na zawsze. I potem po prostu ściągacie raporty za określony okres czasowy, który Was interesuje, na przykład za poprzedni rok, i przeprocesujecie. Dalej po przeprocesowaniu tutaj przejdziemy potem na proces, dostaniecie wyniki i te wyniki trzeba wpisać w PITAX. Tu jest też również informacja krok po kroku, gdzie co, w jakie komórki się wpisuje. I potem nawet jest informacja, jak stworzyć mikrorachunek albo sprawdzić, jaki jest ten mikrorachunek do zapłaty podatku, jeśli potrzebujecie płacić podatek. Dalej i wideo, jak zapłacić podatek, robiłem to na YouTube. Więc od razu przejdziemy na przeprocesowanie. I teraz tak, jeśli nic nie załadujecie, dostaniecie error. Pracujemy również z dwoma plikami albo z pojedynczymi plikami. Zero plików oczywiście nie przejdzie, albo więcej plików to też nie przejdzie. Więc ja tutaj załaduję, powiedzmy, gdzieś tutaj miałem testowy, for tests, załaduję od razu 3 na przykład, więc 3 nie przejdzie. Od razu piszę, że trzeba dwa pliki. Również jeśli będą złe pola, jak tutaj na przykład, to dostaniecie wiadomość o tym, że są złe pola. Trzeba sprawdzić te pola zgodnie z instrukcją. I zaczniemy może od dywidendy, plik dividends. Wygląda to w taki sposób, ładujecie pliki, od razu dostajecie wyniki. Jeśli duży plik, no to trochę więcej, parę sekund zajmie to przeprocesowanie. Jednocześnie dostajecie informację również na swój adres mailowy z tym, z którym rejestrowaliście się. I teraz tak, wyniki wyglądają w taki sposób. Dla dywidend i dla akcji i tych options, opcji są różne wyniki albo różne tabele z wynikami, więc uważajcie na to, żeby nie splątać. I teraz tak, my przeprocesowaliśmy teraz plik z dywidendami i najważniejsze pola to są pogrubione tutaj i tutaj. Z lewej strony jest bardziej takie podsumowanie na podstawie waszego pliku, czyli ile dostaliście dywidendy, ile jest 19% od tej kwoty, potem podatek, który zapłacił za was Interactive Brokers, zazwyczaj to jest 15% w zależności od kraju. Jeśli oczywiście zrobiliście tą formę W8BEN chyba się nazywa, jeśli złożyliście ją i <clears throat> Dalej, co widzimy tutaj, other expenses albo prowizja, którą pobiera Interactive Brokers. Jest również pole dla interest, broker interest, czyli jeśli używacie swoje konto jako lokata, to jest, dotyczy tylko właścicieli kont, które mają powyżej 100 tysięcy dolarów chyba i wszystkie cash, cała kwota wolna od akcji, czyli po prostu gotówka, na tą kwotę będzie naliczany jakiś tam odsetek i również jakby podatek z tego odsetku. Więc jest taka informacja też <clears throat> i na dole tabela cała jakby z wyliczeniami. Część jest wasza, którą podładowaliśmy, i z prawej strony będzie część, którą oblicza ten serwis. Jest również czas egzekucji. No i z prawej strony tutaj dokładnie jak wyglądają te pola w PIT-ach, czyli tak jak mówiłem, zazwyczaj to jest dwa pola, czyli dwa dla akcji i dwa dla dywidend, dla dywidendy. Więc w tym przypadku rozliczaliśmy dywidendy, więc mamy tutaj dochody z tytułu udziału w zyskach osób prawnych lub funduszach kapitałowych, wpisz 19%, czyli te 19% co tutaj, i podatek zapłacony za granicą <clears throat> 17,92, 17,92. Teraz pokażę Wam, jak przeprocesować na przykład akcje. <clears throat> Weźmiemy ten na przykład plik malutki. Tak samo wygląda informacja o akcjach, tylko inne pola. Mamy revenue i mamy expenses, albo przychód z papierów wartościowych i koszty uzyskania przychodu. Jak widzimy, to są te same kwoty i tutaj jest informacja też w prawej stronie po rozliczeniu. Również, tak jak wspominałem, na maila dostajecie takie dwa maile: Processed IB Dividends Report i Processed IB Stock Report, czyli przeprocesowaliśmy dwa te raporty i dostajemy właśnie informację o nich. Weźmiemy na przykład stocks, otworzymy i jest załącznik, który ma w sobie ten CSV plik, to jest Comma Separated Value File. Można go otworzyć w Google Sheets, tak jak ja otworzyłem, można również otworzyć w Excelu albo w zwykłym Notepadzie. I jest to też taka sama szczegółowa tabela, która jest na stronie. Wszystkie te same informacje tutaj będą po prostu, no to jest ten sam plik w zasadzie, nie ma co nawet mówić. Więc jak widzimy, tutaj sales revenue jest 1456,17, 1456,18, bo to jest zaokrąglone do dwóch ostatnich liczb, a tu jest niezaokrąglone. Więc bardziej szczegółowo będziecie właśnie mieć na mailu. I również można przeprocesować, tak jak mówiłem, dwa pliki jednocześnie.
Zobaczymy, jak to wygląda. Wezmę jakieś dodatkowe nowe pliki, na przykład te dwa ostatnie, które testowałem też. I te dwa pliki tak samo procesują się jednocześnie. Dostajemy sekcję dla stocks i options i sekcję dla dividends. Jak mówiłem, różne pola są, ale co ciekawego, że ja tutaj kombinuję te wyniki i głównie to dotyczy tego pola other expenses fees, czyli to jest dalej koszt, ale przy rozliczeniu dywidend jego jakby, no nie, ja go nie włączam nigdy i ja go dołączam tylko przy rozliczeniu właśnie akcji. <clears throat> Więc przy rozliczeniu akcji ten jakby prowizję, którą pobiera Interactive Brokers, można dołączyć. I jak widzimy tutaj, ta kwota, ostatnia koszt, ona nie równa się tej kwocie 14 236, a tu 14 306 i różnica właśnie jest w tym właśnie 67 zł. I tak samo wygląda to po polsku, wszystko, co trzeba wpisać w PIT. Na dole mamy dwie tabele dla akcji i dla dywidend. Wszystko jest, czas egzekucji i tak samo mamy dwa maile dodatkowe, które przyszły. Tutaj widzimy te dwa maile. Co jeszcze? Tutaj jest informacja krótka na temat walut. Pracuję z dolarami, euro, funtami, kanadyjskimi dolarami, CHF, czyli szwajcarski frank, chińska tam jen i ruble rosyjskie i japońskie. Więc te waluty ściągane są codziennie z NBP, z Narodowego Banku Polskiego i codziennie po prostu macie tą aktualizację w tym serwisie, więc jest pewność zawsze, że <clears throat> te waluty będą bardziej aktualne. No i na razie to wszystko. Wkrótce zrobię deployment na serwer, zrobię ten HTTPS, czyli Security SSS i myślę, że w grudniu albo gdzieś w połowie listopada podam link. Będzie on dostępny dla wszystkich. No i będzie można rozliczyć od nowego roku w tym serwisie wszystkie wasze podatki. Więc jeśli macie jakieś pytania, napiszcie komentarz, postawcie like, zróbcie subscribe i do zobaczenia w następnym filmie.